Cześć. Zapraszam na kolejny odcinek bez żadnego intro, bez żadnego wstępu. Po prostu zaczynamy. W poprzednim filmiku pokazywałem Wam, jak czyszczę filtr. Jak otwieram po piętnastu miesiącach mój kubełek Aquaela i co tam znajduję. I w komentarzach zwróciliście mi, zwróciliście, za szybko chciałem powiedzieć, nie? Mi uwagę, że w niewłaściwej kolejności włożyłem kosze, że na dnie powinna być gruba gąbka, później drobniejsza i później dopiero dwa kosze z ceramiką, ewentualnie watą, ale jak nie chcę mieć waty, no to ceramika i lawa, tak jak jest u mnie. I już to zostało zmienione, dzięki Wam. Zmieniłem te, ten układ koszy i wiecie co, to tak szczerze mówiąc nie zastanawiałem się nad tym, ale i te piętnaście miesięcy pracowało to jak pracowało. No nie było źle, ale skoro może być lepiej, tak jak twierdzicie, no to dlaczego tego nie zrobić? No i zamieniłem te kosze. Myślę, że będzie lepiej, ale teraz jak się nad tym zastanowiłem, no to, no to jest oczywiste, że najpierw idzie gąbka, filtracja mechaniczna, później idzie biologia na właśnie lawie czy ceramice, ewentualnie później wata albo chemia, no ale, ale u mnie to jest tylko gąbka i, i ceramika z lawą. Więc rzeczywiście, no macie rację, zamieniłem te kubły, te kosze, skoro może być lepiej, to dlaczego nie? Co tu się u mnie dzieje jeszcze oprócz tego? No, dzieje się dużo, jeśli chodzi o moje importowane gupiki. A dzieje się to, że jest ich więcej, że pani gupikowa się okociła. I słuchajcie, przegapiłem ten moment. No mam trochę teraz mniej czasu, żeby siedzieć godzinę, dwie tak przed akwarium i obserwować. Zwyczajnie przegapiłem ten moment, kiedy yy, nastąpił poród i znalazłem tak naprawdę już dopiero trzy sztuki takie podrośnięte. One mają centymetr, może nawet trochę więcej niż centymetr. Yy, Znalazłem je przy jakiejś tam podmiance, jak yy, usuwałem część roślin. No i patrzę, że są. Więc teraz już one coraz śmielej zaczynają wypływać, radzą sobie już prawdopodobnie, no nie chcę tu zapeszać, ale pewnie już im nic nie grozi. Natomiast dzisiaj okociła się kolejna pani gupikowa i tego już nie przegapiłem. Jest tych małych, nie wiem, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, może trzydzieści sztuk. Pływają w tych chaszczach, w tych, w pisti, w, tam wśród tych liści żabienicy. No nie będę ich odławiał, nie będę ich odławiał po pierwsze dlatego, że nie mam za bardzo gdzie, bo ten mój drugi mały zbiornik ma teraz inne zadanie. A po drugie, że no tak naprawdę po co mi dwadzieścia czy trzydzieści, jeżeli za chwilę będą się kocić kolejne samiczki.
A jeżeli z jednego miotu przeżyje mi trzy, tak jak powiedzmy tamte pierwsze, no to to jest okej, to mnie to wystarczy. No, tak naprawdę no, bez przesady, ile tych gupików tu będzie. Nie mam pojęcia, kto jest ojcem, bo na pewno nie ci panowie, którzy tutaj pływają, bo ich jeszcze wtedy nie było, jak przyniosłem te samice, a samice no, były już kotne. Pewnie tata gdzieś tam został w Indonezji, nie mam pojęcia. Zobaczymy, jakie urosną. Yy, taka trochę niespodzianka, ale, ale fajnie, czekamy na takie niespodzianki, zobaczymy, co to z tego będzie. Mogą być jakieś tam kundelki, nie wiadomo jakie, a mogą być całkiem fajne. No nie wiadomo, gdzie te samice były trzymane, zanim trafiły do Polski. Bo w Polsce już tam, gdzie ja je kupowałem, to już były w zbiorniku same samice. Tam nie było samców, więc tam pewnie, pewnie nie, nie o to chodzi, nie? Tutaj macie takie, no, takie średnie, powiedzmy, ujęcie na pąk Anubiasa. Tak mu źle tu u mnie jest i tutaj jest drugi Anubias, też z pąkiem kwiatowym. Ten jest w lepszym stanie, bo ten jest bardziej w cieniu. On jest tutaj naświetlony teraz na potrzeby filmu, ale on ogólnie jest bardziej w cieniu i lepiej mu tutaj. Tamten ma za dużo światła, za dużo, za dużo tamtych diod nad nim świeci. Diod? Diod nad nim świeci. I, no i on tak wygląda, jak wygląda, nie za bardzo, a mimo wszystko będzie kwitł, więc, więc też fajnie. Chociaż mam na niego plan, pomysł, żeby się lepiej czuł, pewnie, pewnie wyląduje w innym miejscu, albo zmienię światło, które na niego bezpośrednio świeci, no bo, bo to też jest jakiś tam sposób, żeby, żeby poprawić jego warunki socjalno-bytowe, że tak powiem. A ten tutaj, ten tutaj zostanie prawdopodobnie, bo tu się fajnie prezentuje i nic mu nie jest. Ta moja trawka, którą teraz widzicie, jej nie było. Ja się jej pozbyłem. No i pozbyłem się w taki sposób, że widocznie gdzieś tam jakieś kłącze zostało, jakiś listek został. No i jak to miejsce zostało naświetlone lepiej, jak yy, włożyłem kulki gliniano-torfowe, żeby żabienica miała co jeść i jak zacząłem podawać potas do wody, no to tutaj zaczęła się pojawiać trawka. I w tym miejscu, to jest w ogóle w tym miejscu jej <laughs> nigdy nie było, bo tam to ona była, a tutaj nie. Gdzieś jakieś kłącze puściła i, i w tym miejscu też wyrasta. Zobaczymy, czy ją zostawię, czy ją dalej będę utylizował. No na razie jest, na razie, na razie mi się podoba, nie ma jej za dużo, więc no, może sobie być na razie. Tu jest mój ślimak, zebra. Pamiętacie, mam dwa. I on, podobnie jak zresztą ampularia, on lubi przesiadywać w tym miejscu. On jest przyssany, przyklejony do tego poprzecznego wzmocnienia akwarium. Także głowa mu wystaje, a on cały tak wisi. No widocznie tak mu pasuje, tak lubi, no to, to ja mu nie przeszkadzam, niech se tak wisi, nie? Skoro lubi. To jest moja żabienica znowuż na pierwszym planie. A pokazuję ją dlatego, No bo tak jak mówiłem, ona jest za duża do tego akwarium, w sensie za, za długa. No liście się kładą zamiast ładnie wystawać, znaczy nie wystawać, tylko być wyprostowane. No to się kładą, no taka niewykorzystana jest ta roślina. Ma potencjał, którego tutaj nie widać. Akwapasja. Jesteś zainteresowany? Powiedz mi, przygarnąłbyś żabę? Coś tam kiedyś wspominałeś. Jeśli tak, to napisz na maila. Nie wiem, no jak będę ją wy, wyrywał, wyciągał, to postaram się ją uszkodzić jak najmniej, jeśli chodzi o system korzeniowy. No jeżeli masz na nią pomysł, jeżeli widzisz ją u siebie w zbiorniku, to napisz na maila, pewnie ci wyślę. No skoro ma u ciebie pokazać pełnię urody, zaprezentować się w pełnej krasie, to dlaczego nie? No przecież roślina jest fajna. To jest moja Ludwigia. I Ludwigia postanowiła wyjść z akwarium. Wyrosła, nie chciała się rozgałęziać, rosła tylko pojedyncze łodygi. No i zaczęły wychodzić z akwarium. Oczywiście jak już zaczęły wychodzić, to te liście straciły też kolor. Już nie są takie bordowe, czerwone, tylko bardziej zielone, taka ciemna zieleń, bo tutaj one mają no, za mało światła już teraz, bo światło, jak widzicie, nie świeci na nie, tylko świeci do, do akwarium, bo ja mam dość nisko te belki LEDowe nad akwarium i trzeba by tutaj ją, tą Ludwigię doświetlić dodatkowym takim światłem umieszczonym wyżej. No ale jak widzicie, ma się całkiem dobrze, nic jej nie jest, nie, nie, nie usychają te liście, nie zasychają, nic się z nimi nie dzieje. Ona po prostu zaczyna rosnąć nad wodą i, i wychodzi z akwarium. No pewnie się będę musiał jej pozbyć, bo, no bo to, to nie będzie mi tutaj fajnie wyglądało, nie pasuje mi tutaj, ale jako ciekawostkę Wam pokazuję, że, no, że taka Ludwigia też może sobie rosnąć nad wodą i w niczym jej to nie przeszkadza, nie zatrzymała się nawet na moment. Zobaczcie, od kiedy zacząłem podawać potas, to zaczęła w bardzo szybkim tempie rozrastać się pistia. Ja tam miałem jakieś drobiazgi, jakieś pojedyncze egzemplarze, pojedyncze listki, a tutaj proszę, jest dużo drobnicy, ale są też coraz ładniejsze, coraz większe sztuki. Skoro mają co jeść, to zaczynają rosnąć. I fajne jest to, że akurat w tym momencie one zaczęły rosnąć i w tym momencie zaczęły się rozrastać i tworzyć naturalne kryjówki dla tych małych gupików, które wtedy się urodziły i które teraz dzisiaj się okociły, tak jak Wam mówiłem wcześniej, bo właśnie tu w tej pistii one się chowają, one tu mają jakieś tam szanse przeżyć. Może jakiś niewielki procent z nich ma szansę przeżyć oczywiście, ale na pewno w takiej pistii mają większe szanse niż gdyby jej nie było. Także akurat w tym momencie ta pistia jest ok. A tutaj dzieje się.
Jak widzicie, w jednej misce zwartka, sporo jej wyrwanej, i w drugiej misce yy, o Jezu, mój korymbosa. Yy, powyrywane, po, poprzycinane, jak widać liście stare, liście nowe, yy, część z dziurami, część ładnych, to wszystko do przebrania, do wyrzucenia, do wyrzucenia część i do wykorzystania w tym lub w jakimś tam nowym akwarium. U mnie po przycince, czy po wyrywance właściwie wygląda tak. Rośliny leżą w misce, tak jak widzi, w miskach, tak jak widzieliście przed chwilą. Woda zmącona, tak jak widzicie teraz. I teraz filtr ma pole do popisu. Grubsza robota dla niego. A tutaj tak, no ta zwartka została częściowo, jak widzicie, no tak znacznie wyrwana, przerwana. Jest jej znacznie mniej. Potrzebuje chwili, żeby się ogarnąć i, i zacząć znowu rosnąć. I po lewej stronie moja korymbosa, która, no widzicie, dwa takie małe pędy tylko sobie zostawiłem, reszta trafiła do miski. Właściwie w misce to już była ta lepsza połowa, nazwijmy to, bo ta, ta taka brzydsza część no, została od razu wyrzucona. Teraz będę na spokojnie przeglądał jeszcze, co tam zostało. No i wyślę to, wysłałem już właściwie jednemu z moich widzów, też prowadzi swój kanał akwarystyczny, Krzywojapy, pewnie kojarzycie, niektórzy przynajmniej. Więc taki, taką przecinkę, przerywkę zrobiłem na razie, ale pomysł jest trochę inny tutaj. Tak mi się wydaje, że, że wprowadzę w życie pewien plan. To znaczy, gdybym się pozbył na przykład tej żabienicy, no musiałbym oczywiście zastąpić ją jakąś inną rośliną, e, też z dużymi liśćmi, ale nie taką wysoką, bo moje kosiarki lubią siedzieć na tych liściach, więc nie będę im tej przyjemności zabierał. E, Ale chciałbym tu jeszcze jeden, może nie taki sam, ale tego typu korzeń umieścić, tak żeby były dwa i tak, żeby ta zwartka, która jest ładną rośliną, bardzo mi się podoba, ale zakrywa te korzeń, ten korzeń, zabiera cały urok tego korzenia, żeby ona trafiła trochę bardziej do tyłu, tak jakby za korzeń, i żeby była główną, główną taką rośliną, powiedzmy, na środkowy plan.
żeby korzenie były, grały główną rolę w tym zbiorniku. Korzenie i oczywiście ryby, które będą przez to, że ta żabienica by zniknęła, które będą przez to lepiej widoczne, będą się mogły lepiej zaprezentować. Coś tam dla nich też przygotuję, żeby miały jakieś kryjówki, ale, <clears throat> ale chyba przyszła pora, czy idzie pora, bo u mnie to, bo u mnie to od pomysłu do wykonania yy, długo trwa, no ale powoli chyba idzie pora, żeby coś tu pozmieniać w tym zbiorniku. Nosi mnie. I wtedy ta zwartka, tak jak mówię, poszłaby bardziej na tył, korzenie zostałyby bardziej, bardziej wyeksponowane, dlatego też tą korymbosę tak ostro potraktowałem, zostawiłem tylko dwa takie małe, dwie takie małe sadzonki. Nie wiem, co będzie z nią dalej, czy, czy ją zostawię, czy ją przesadzę gdzieś, czy, czy co z nią tam dalej zrobię. <clears throat> Ale przez to, że ją tak ostro przyciąłem, to walisneria przynajmniej jest widoczna, która wcześniej gdzieś tam zniknęła w ogóle. A to jest, nie wiem, nie wiem jaki to jest gatunek, ale ona nie rośnie wyżej. Nie wiem, czy, czy to jest taki gatunek małej, niskiej takiej walisnerii, czy warunki jej tutaj nie odpowiadają, ale kolor ma dobry, tempo wzrostu też, bo rozgałęzia się dość szybko, muszę tam wyrywać co chwilę gdzieś się pojawia, ale wyżej nie rośnie. No to tak sądzę, że to jest jakiś taki gatunek z tych niższych, może, jeżeli takie są. <clears throat> No ale tutaj ta, ta żabienica, no kurczę, aż żal na nią patrzeć, jak te liście tak są zagięte, niewyprostowane i ona tu daje fajne schronienie, ale no, zajmuje dużo miejsca i myślę, że, że coś już mi zaczyna tutaj z nią nie pasować, nie? Zobaczymy, jak to tam będzie. Już mam upatrzone w lesie korzenie dębowe, bo to, to co tutaj jest włożone, to nie jest dąb, ale mam upatrzone korzenie dębowe, muszę tylko się wybrać na robotę z piłą albo z siekierą i odpowiednio je przyciąć, obrobić, później okorować i bez żadnego tam wyparzania czy wygotowania po prostu dokładnie umyte trafią do tego zbiornika. Zawsze tak robiłem tutaj z drewnem i nigdy nie było problemów. Jakieś tam niewielkie ogniska śluzowca się pojawiały. No to czy zbrojniki, czy inne ryby rozprawiały się z tym dość sprawnie. Nigdy śluzowiec nie opanował tutaj całego dna, całego zbiornika czy całego korzenia. A nie jest to jakiś tam problem, nawet jeżeli byłoby go trochę więcej.
Więc nie będę się bawił w żadne tam namaczanie tych korzeni, żeby one leżały rok czy dwa gdzieś w jakichś beczkach, żeby zaczęły tonąć samoistnie. Po prostu przymocuję od spodu kamień, który będzie je trzymał na dnie i, i, i też tak będzie dobrze. Oczywiście pokażę Wam, co tam przyniosę, bo pewnie przyniosę ze dwa, trzy różne, żeby dopasować, żeby coś tam wybrać. <clears throat> No ale myślę, że w najbliższym czasie, tylko bierzcie poprawkę, że u mnie najbliższy czas to może być ładnych kilka tygodni. W najbliższym czasie szykują się tu jakieś zmiany. Pierwszą, pierwszym krokiem, mini krokiem do tych zmian to były właśnie... Na koniec jeszcze takie ujęcie yy, <clears throat> na ogórka. Włożyłem całego, uciąłem tylko tak, wiecie, no, z góry kawałek, żeby był dostęp tam do tego miąższu w środku, do tych pestek. Włożyłem całego ogórka i tak sobie myślałem, że wyjmę go po prostu jutro, tak po, po dwudziestu czy dwudziestu czterech godzinach mniej więcej, bo tyle zawsze trzymam ogórka w akwarium i wyjmuję po prostu to, co zostało niezjedzone. A tutaj tak za bardzo nie będzie co chyba wyjmować, bo zobaczcie, <laughs> minęło tutaj, no nie wiem ile od włożenia, ale minęło gdzieś tak godzina, może trochę więcej niż godzina, a tu została <laughs> jakaś resztka, skórka tylko, cały środek wyjedzony. Znaczy nie skórka, tylko ten taki ogórek właściwy, nazwijmy to, ten gruby, nie ten środek miękki, a cała reszta jest wyjedzona. To nie dotrwa do jutra, do tych, tych dwudziestu czterech godzin, więc prawdopodobnie mamy wieczór teraz, więc prawdopodobnie rano przed wyjściem do pracy po prostu <laughs> wyjmę ten widelec i resztki, które tam zostały, bo widzę, że jest grubo, że ogórek chyba był wyjątkowo smakowity, może jakiś, może jakaś słodka odmiana, bo wszyscy się na niego rzucili. No i zostało tyle, ile zostało. A widzę, że już filtr trochę, no lata jeszcze tego syfu, ale filtr już trochę przefiltrował. Już ta woda nie jest taka mętna, jak była po tym wyrywaniu zwartki i korymbosy i, i już powoli zaczyna się wszystko, wypro-, zaczyna się wszystko prostować, filtrować i, i filtr robi robotę. No w końcu jest czysty, wyczyszczony, to i siła zasysu wody wzrosła, bo, bo widzę to zresztą nawet po, po tym, jak fajnie rusza taflą wody, że przepływ wody na pewno się zwiększył w porównaniu do tego, co było przed, przed porządkiem, przed czyszczeniem tego kubełka. Także ogórek, zobaczcie, znika w oczach, tak jak zniknęła zwartka i tak jak zniknęła korymbosa, nie?
No dobra, no to chyba na dzisiaj tyle. Nic mi więcej do głowy nie przychodzi. Zresztą filmik byłby za długi. Nie ma sensu przedłużać. Wrzucimy za jakiś czas kolejny, a dzisiaj żegnam się z Wami. Wielkie dzięki, że obejrzeliście, że to dotrwaliście do tego miejsca, do ogórka. A przypomniał mi się taki autobus ogórek był, pamiętacie, za komuny? No ogień. Pod Pałacem Kultury stoją trzy takie, niedawno widziałem. Ale dobra, inny temat. Trzymajcie się, dzięki, cześć.